Witam wszystkich. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć nie tylko sobie, ale i Wam na pytanie, który robot faktycznie jest królem wśród robotów sprzątających. Do tej pory jakby serwisowałem i uważałem roboty iRobot Roomba za po prostu mega najlepsze i pierwsze i prekursorów i jedyne na świecie. Chociaż ostatnio otworzyły mi się oczy na Xiaomi. Bardzo fajnie zrobiony robot, bardzo podobnie, dużo ściągnięty z iRobotów, więc na pewno troszeczkę sobie ułatwili Chińczyki. Wykonanie też nic nie można zarzucić, no ale zobaczymy, jak to się spisze. No jednak iRobot ma więcej technologii wpakowanych w swój sprzęt, ma dwa wałki czyszczące, a Xiaomi tylko jeden. Ale co tam, nie ma co opowiadać. Kto się tym interesuje, mniej więcej wie. Tu chodzi tylko o praktyczne stwierdzenie, który robot i ile brudu wciągnie i w jakim czasie. Ponadto, żeby nie było tak hop siup, dołożę jeszcze do tego całego testu dwa roboty, inne troszeczkę, starego Samsunga, jak i starego iRobota z model 600. Tak, zobaczymy, czy to może w ogóle ta nowa technologia, która wchodzi i tam oferuje 5000 różnych Wi-Fi, nie Wi-Fi, Wi-Fi, tak naprawdę nic nie daje, bo może być efekt ten sam, albo może lepszy będzie przy starszych robotach. No kto wie. Naprawdę, naprawdę, no zobaczymy. Bo jestem bardzo ciekawy tego wszystkiego. Na czym polega będzie test? Ten będzie polegał, że zbiorę odpowiednią ilość brudu na wcześniej wyczyszczoną już powierzchnię, rozsypię go taką samą ilość przy każdym robocie, no i puszczę. Puszczę tego robota, no i zobaczymy, jak szybko skończy to pomieszczenie, no i ile zbierze. No i będziemy mieli zwycięzcę. Ciekawy jestem. No ciekawy jestem, a wy chyba też, jak oglądacie ten film. Dobra, to biorę się za robotę. To ważenie. Mam tutaj dwa pojemniki z brudem. Na oko zrobiłem jakby podobną ilość, ale na oko to, jak się mówi, chłop w szpitalu umarł, więc zrobimy na wagę. 96 gram. Nie no, jak podniosę wagę, to nie będzie widać. No musicie mi uwierzyć. 96 gram brud ten ma. No jak nie wierzycie, trudno, przepraszam. No mogłem tu zrobić jakąś drugą kamerkę. Tutaj 97. No było jak wcześniej, jak ważyłem, było też 96.
No nie. Nie, nie, nie. Tu mamy 97. Tutaj 97. Jest, ok. Mamy tą samą wagę. Wiedziałem, że tyle samo ma ważyć. Widzicie? Widzicie, nie oszukuję, bo się już chciałem przesypywać. Po co miałbym to robić, kurczę, no. Dobra. Waga jest ta sama. I tak, testujemy. Co my testujemy? Właśnie. Tadam! Jestem. iRobot. iRobot dokładnie to jest 966 model. Z kamerką. Taki bajerancki, ładny, kurde świecący. To będzie jedna sztuka. Tadam! Jestem drugi raz. Jest Xiaomi. Jest, jest, jest. Ładny, ładny. O właśnie, najważniejsze. Poczekajcie, żebyście wiedzieli. Jest pojemnik pusty, żeby nie było, że oszukuję, że coś. Wszystko transparentnie zrobimy, tak żeby było ok, tak chcę zrobić. Już pokazuję. W Roombie to samo. Pojemniczek czyściutki, wyczyszczony. Nic tu nie ma. Co my tu jeszcze mamy? Mamy takiego tutaj Samsunga starego, trochę podrapany. Tutaj zmęczony życiem. Jaki to jest model? Jaki to jest model? SR8980. Taki mamy model. Proszę bardzo. Wyczyszczony. Świeci się, kurczę, jak nie powiem co. A wiecie co. I następny model. Tada, jest nasza Roomba. Nasz staruszek 631. Widzicie, jeszcze szczotki starego typu z włosiem, jak nasza ta, jak Kaśka. To pamięta z moich lat, takie pchane, takie na kółeczkach, takie rumby tylko na patyku i bez silnika, tylko naszymi mięśniami. Kaśka, jak się mylę, to poprawcie, ale chyba Kasia mi się zdaje, że się nazywało. I co? I tutaj mamy pojemniczek też czysty, widzicie? Pojemniczek czysty, no troszkę mniejszy. Nie, ale tyle się zmieści. Tyle się zmieści. Dobra. Mam cztery sztuki. Pierwszy jest iRobot, drugi jest Samsung, trzeci jest Xiaomi i czwarty jest iRobot stary. N, D, R, K, F, K, Torba, Orba, Usma, Smake, Zeus, Zeus, Kosma, Teus, Imorele, Bing, Bang, Bong. iRobot pierwszy. Dobra. Jeżeli iRobot pierwszy, to reszta leci po kolei tak jakby leciało. Czyli później Samsung, później Xiaomi, a później stary iRobot. Do dzieła! Zawodnik na miejscu. Pojemnik z ważonym brudem na miejscu. Przystępuję do rozsypywania i do testowania.
Tada! Błąd 17 to nie błąd, to brak stacji dokującej. Wróciła na miejsce, skąd ruszyła, więc spokojnie. Włączymy. Testujemy następną. Do dzieła. No to zaczynamy. Zaczynamy z nowym konkurentem naszej Roomby serii 900, Xiaomi Roborock. Brud złożony, gotowy. Rozsypuję i jedziemy z tematem. Ogólnie rzecz biorąc, podobnie jak Roomba, ogólnie czysto, wszystko posprzątane. Zobaczymy, jak to będzie z czasem.
Dustbin is removed. Please clean the filter.
No, pojemnik dużo ma brudu, wysypuję tylko. No i co? Skończyły oba, czysto jest. Czasowo nie wiem, który szybszy. Chyba może Xiaomi, jeszcze nie badałem, zobaczymy. Najważniejsze jest, ile brudu złapały. Kurczę, jak się okaże, że więcej niż miały,
Dustbin removed.
to będzie dziwne. A może i nie. Dobra. Badamy Xiaomi. Przepraszam, przepraszam. Rozejmiemy już bez pojemnika, nam niepotrzebny. Otwieramy pojemniczek, ok. Robi ktoś takie kiedyś eksperymenty w sieci? Nie wiem, nie widziałem. Może nie szukałem. Dobra. Było 97. Jest 95. 2 gramy mniej. Kurczę. Gdzie zgubił? Dobra, tutaj nie ma co płakać. Zobaczymy, co nam powie Roomba. Dobra, 2 gramy mniej. Kurczę, no to jest 2%. Dużo, niedużo. Może został trochę filtr. Drobny kurz mógł zostać filtr. Tego nie wytrzepię. Kurczę, felek, a jak nie wytrzepię? Wytrzepię.
Kurczę, jestem alergikiem, ja nie mogę z kurzem mieć do czynienia. No co ja robię w ogóle? Gdzie ta moja waga? Gdzie ta moja waga? Jest moja waga, jest, dobra, mamy 0. Kurde, to nic nie ważyło, dalej 5. No dobra, trudno. Naprawdę, staram się być bardzo dokładnym obywatelem. Dobra, chodź tu moja Roombo. Z niej troszkę może być jakby problematyczne wysypanie. Nie widzę, nie patrzę, nie patrzę. Proszę Państwa, chciałem ogłosić zwycięzcę iRobota o gram 96. No zdecydowany zwycięzca, no nie ma co tutaj w ogóle dyskutować. Wygrał po prostu, zostawił Xiaomi po prostu no na szarym końcu. Nie żartuję oczywiście. O gram więcej, no gram, no gram. No żaden wynik. Zobaczymy jeszcze, jak z czasem będzie. Ogólnie rzecz biorąc, przy powierzchniach bez dywanów nie wskazałbym zwycięzcy. Naprawdę oba roboty spisały się świetnie. Nie wiem, jak to będzie, też raz powtarzam, z czasem, chociaż to nie jest może najważniejsze. Ucinam temat. Mam dwa pojemniki, które teraz wędrują znowu na podłogę. No i się nasze staruszki biją. Kto wygra? Ciekawe w ogóle, czy może będą lepsze jeszcze niż nasze te. Okaże się. Do zobaczenia. Witam ponownie przy nowym robocie i nowym brudzie. Jedziemy. Czyżbyśmy mieli mistrza czasowego? Chyba najszybciej skończył ten robot. No, kawałeczek, no troszkę brudu zostawił. Tutaj. Tutaj też coś zostawił. Tutaj coś mam na ręku. Nie jest dramatycznie. Parę przy iRobocie nie było się czego czepić ani Xiaomi. No ale zaraz zważymy, zobaczymy, co będzie. Ale najpierw testujemy jeszcze ostatniego naszego modela.
Wow! To już koniec, robot pojechał, tam się zatrzymał. Skończył pracę. Patrzymy, który wygrał. Ciekawy jestem, jak to sobie poradziły nasze staruszki. Najpierw Samsung idzie, o, też prawie, prawie brud mu wystaje. No one mają małe pojemniki. To jest ich minus, od razu to trzeba zaznaczyć, ale zobaczcie, napchane. Dobra, gotowi? Czy wszyscy są gotowi? Tararara. No i jak myślicie? 96. Naprawdę nie no, tyle ile miało być. Kurczę, 96. Czyli lepszy niż Xiaomi. Stary Samsung. Kurczę, no. Dobra. Mamy jeszcze tutaj staruszka. Ta, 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 ta. Wow! Wow! Wow, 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 wow! Patrzcie, co się dzieje. Wow! No, tutaj to mamy tego sporo. Chyba. Mamy. Czy gotowi? Czy wszyscy gotowi? 95. Czyli ogramy też mniej niż Samsung. O gram mniej niż Samsung. Zwycięstwo jest na pewno iRobot 900, bo miał najwięcej ogram, ale co to za różnice są? Po gramie różnicy. Teraz zobaczymy z czasem, jak stoimy. Kurczę. Coś trochę tak czułem, że tak będzie, że to będzie wszystko wyrównane, ale to jeszcze nie koniec. Nie, czekajcie, coś ważnego będzie. Dla Was specjalne. Mały pojedynek. Face to face. Zapraszam na finał odcinka. To był cierpliwy, doczekał. Będzie, kurczę, Świadkiem wojny robotów. Wojna robotów face to face. Będą walczyli o każdy gram kurzu. Kto wygra? Jak obstawiasz? Wal komentarz. Ciekawy jestem sam. Nie ma co przeciągać. Lecim z koksem. Niech wygra najlepszy.
Error. 17.
Pojedynek zakończony. Widzieliście sami. Działo się. Zaraz przejdziemy do podsumowania, kto ile zgarnął. Bo czuję, że będzie kurde ciekawie. No to pierwszy Xiaomi. Czy wszyscy są gotowi? Zobaczymy. 92. Kurczę, wiecie co? To ten chyba kurde kurz naprawdę bardzo mało waży. Więc to ten gram to jest może wielka różnica. Poczekajcie, ile waży sam pojemnik? 90. Mości Państwo. To gram to jest kurczę parę dziesiąt, paręnaście procent. Nie, no to mamy tutaj 92 gramy. Złapał 2 gramy kurzu. Xiaomi się nie popisał. Lecimy dalej. Nasz robocik zgarnął w boju 94. Dwa razy więcej niż Xiaomi. Brawo. Brawo, mój kolego. Dobra. No to teraz czas na iRobota serii 9.
Dobra. Dobra. 3, 4. 92. Wynik z Xiaomi. No to chyba, mój kolego, no my mamy chyba zwycięstwo. Zobaczymy, ile tutaj mamy, bo tutaj jeszcze może nas zaskoczyć. No i ostatni zawodnik. 93. O! Knockout. Knockout. Dobra, to był ostatni taki. Dobra, morał naszej imprezy. Jeżeli chodzi o zwycięstwo na zbieranie kurzu w pojedynczych rozjazdach, wygrała 900. Myślałem, że to bardzo mało wygrała, bo wygrała 1 gramem z Xiaomi. No ale chyba nie, jednak okazało się, że pojemnik waży 90, a kurzu było 6, więc to już 1 gram przy 6, no to jest różnica. To jest kurde klasa. To raz. Ogólnie posprzątanie podłogi było identyczne w obu. Czas już ogarniamy. No ale w pojedynku, kurczę, starsze modele to jest brutalna siła, nie bez inteligencji, jadą Tektaran, nie ma przeproś. Chociaż nie, Samsung też ma kamerę, on też, kurczę, ale szybki. Samsung jest szybki i zaskoczył mnie pozytywnie tak naprawdę. Bardzo polecam, jeżeli chodzi o pracę. Też bardzo czysto posprzątał, ale ma jedną wadę. Ilość jego na rynku i ilość części zamiennych na rynku jest bardzo, bardzo mała. W trakcie awarii jego w ogóle budowa nie jest modularna. Rozebranie tego robota jest jakby uciążliwsze, a jak już go rozbierzemy, to w środku masa przewodów połączonych, pomieszanych. Nie jest to dla mnie jakiś problem, ale no roboty o wiele więcej i części brak. Więc trzeba kombinować. Przy iRobotach, przy Xiaomi jest o wiele, wiele więcej tego na rynku, jest więcej, rynek tym nasycony i tych części mamy o wiele więcej, więc i tak, i tak, mimo wszystko Samsung mnie zaskoczył swoją funkcjonalnością, szybkością, to jednak niestety, to niestety nie. No i stara Roomba, no No też pokazała klasę, zebrała też dużo jakby tego kurzu. Ale jest też ma wadę, nie ma kamerki, jest na tyle mało inteligentna, że przy dużym mieszkaniu nie ma szans. Pojedzie do innego pokoju, zgubi się, nie wróci. Te nasze roboty inteligentne z kamerami, Xiaomi czy ten nowy iRobot, one mogą jeździć po mieszkaniu kilkupokojowym i one sobie spokojnie pojadą wszędzie i sobie wrócą. Dają nam mapki, możliwość podglądu, wszystko o tym wiemy. Ale są plusy i minusy. Ale cena, ta? No ale cena, kurczę, to kosztuje 800, czy tam 700, a ten robocik stary, no ile? 300 max, 200-300 zł. No wybór należy do Was, widzieliście jak, co i Samsung też koło 300, 200-300, więc podobne pieniądze, ale jak mówiłem, jeżeli chodzi o części, walnie, no niestety problem z naprawą. Nawet u mnie też nie zawsze części dostaję. Mam jednego takiego kurczę i czekam na dawcę cały czas. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli się podobał, no to łapka w górę. Będę bardziej zmotywowany, żeby działać dalej. A jak nie dać, to i tak będę działał dalej. No bo w sumie lubię to. Pozdrawiam, cześć.